Marzenia się spełniają i mogę zostać liderem sali Pokemon. Trzeba wybrać typ sali, jaki będziemy prowadzić, bo oczywiście musimy wybrać konkretny typ Pokemonów. Ognisty sobie odpuszczę, bo obstawiam, że jest to taki najbardziej używany. Może będę trochę nudny, ale chciałbym wybrać typ sali wodny. Okej, musimy wybrać naszego startera. Wybór nie był prosty, ale moim starterem zostanie Horsea. Nie będziemy nazywać Horsea, bez przesady. Siemaneczko, zgadza się, jestem nowym gym liderem. Ambal City, okej. Dokładnie tak, Asti to ja. Dobra, musimy się postarać, żeby nie stracić tej roboty. W końcu spełniłem marzenie. Mordeczko, wszystko mamy. W końcu spełniłem marzenie, więc nie możemy tego zepsuć. Jakiś pokebolek. Potion, dobra, może się przydać. Bardzo bym chciał spotkać jakiegoś wodnego Pokemona. Z jednym Pokemonem może być ciężko, zresztą mamy 5. level. No dobra, Water Gun oczywiście. No, trochę ciężko tu będzie expić, nie ma co ukrywać. Trzeba unikać trochę walki, musimy dotrzeć do miasta jak najszybciej. Jesteśmy w Ambal City. Te wszystkie miejscówki to są miejscówki, gdzie będziemy kupować budynki. Bo naszym zadaniem między innymi jest też rozwinięcie tego miasta. A powiedz gościu, co tam masz do powiedzenia i sobie idź. Okej. O, super, dostałem własną chałupę, świetnie.
Dobra, dzięki przyjacielu. Pokażcie, co tutaj mamy. Widzę, mamy jakąś paczuszkę. Scald, okej. No i dobra. Ale pierwsze, co chciałbym zrobić, jako że nie możemy tu za dużo przegrywać, bo mogą nas wyrzucić z roboty, to jest pójście, żeby gdzieś wyekspić mojego Horsea. I tak też zrobiłem. Udałem się na pobliskie wzgórze, gdzie spotkałem mnóstwo Pokemonów, które nie miały najmniejszych szans z moim potężnym Horsea, dzięki czemu wzmocniłem moją drużynę i umocniłem swoją pozycję jako gym leader. Udając się z powrotem do burmistrza, dostrzegłem dziwne zgromadzenie. A co to za gangusy, siemano? Ty mordeczko, nie ma problemu, słuchaj. To jest moje miasto, ej, gościu. O ty! Zły człowieku. Garbage City to zaraz ty będziesz, ty. Chamie ty, pospolity. Ten gość jest bardzo wulgarny i teraz, gościu, prosiłbym cię, żebyś się pakował i wyjazd z mojego miasta, tak? Weź tam, zatankuj sobie furkę i elo. Gościu, czwarty level, ja tu mam wyekspioną Horsea. Nawet mi cię nie żal. Możesz leczyć do woli, gościu. Dobra, teraz się pakuj, gościu, i wyjazd z mojego miasta. Ja tu jestem szeryfem, czaisz? Tak jest. Będzie mi tu przychodził jakiś łobuz. Siemano, ty. Co to był za gościu pod drzwiami? No to jest oczywiste, że skoro jestem wodnym liderem, to nie mogę używać ognistych Pokemonów. Odbyłem krótką pogawędkę z burmistrzem, który wyjaśnił mi zasady, na jakich będę tutaj pracował i uprzedził, że jeśli przegram za dużo razy, to zostanę zwolniony. No dobra, możemy inwestować swoje pieniądze w rozwój miasta, to jest oczywiste. W końcu to moje miasto, więc będę to robił. Przed przeczytaniem maila postanowiłem złapać kolejnego wodnego Pokemona, aby mój team był mocniejszy.
Nie wygląda to za dobrze, ale jednego jestem pewien. Musimy cię złapać, przyjacielu. Właściwie przyjaciółko. Koniecznie potrzebuję nowego Pokemona. Niestety bardzo mnie tu obijasz. Musimy użyć potionka. Dawaj, wierzę, że dasz radę. Okej, i to jest chyba nasza szansa. Pokeball. Nie zawiedź mnie, Pokeballu. Tak jest. Posiadając dwa Pokemony w teamie, postanowiłem zdobyć trochę reputacji. No i mamy to, pierwsza waleczka, którą musimy wygrać, to jest konieczność. Horsea kontra Caterpie. Użyjmy sobie Waterguna. No, nie jest źle. Horsea, wyślij go tam, gdzie trzeba go wysłać. Absolutnie. Weedla to my wciągniemy nosem. Nabijemy na haczyk i złowimy jakiegoś Magikarpia. A, metapodzik, co? Nie. Musimy expić Horsea. Watergunik. Tu metapod to mi raczej za dużo nie zrobi, dokładnie. A zawsze da trochę expa. No, nawet dużo expa. I Kakuna jako ostatni przeciwnik. Bez problemu. Naprawdę. O, na strzała. Dobra, 13 level Horsea. To nie wygląda źle. Wręcz wygląda bardzo dobrze. I mamy 10 reputacji. Trzeba trochę powalczyć, żeby zdobyć sławę. Mając tak potężny team, nikt nie miał ze mną szans. Aż stało się to.
Nie jest dobrze, to będzie pierwsza walka, którą przegram. No co ja poradzę, że wszedłem na takiego Pokemona. Ale to jest nauczka. Potrzebujemy silniejszych Pokemonów. Dobra, jest szansa. Gdzieś go tam Super Sonikiem porobimy. Teraz nie wiem, z czego mam go bić. No i niestety, pierwsza przegrana. Załamany po porażce wiedziałem, że jeszcze bardziej muszę wzmocnić mój team. Tak bardzo, aby taka sytuacja nigdy więcej się nie powtórzyła. Mając tak potężny team, wiedziałem, że to pora, aby otworzyć maila i rozpocząć obronę mojej sali. Z maila dowiedziałem się, że jutro nastąpi wielki dzień i sala zostanie otwarta. Dobra, trzeba odpocząć przed pierwszą poważną walką.
Na szczęście dużo trenowałem i wiem, że nie dam ciała. Na odprawie zostało mi przypomniane, że nie mogę za dużo przegrywać, bo inaczej stracę robotę. Postanowiłem również złapać trzeciego Pokemona, aby łatwiej walczyło mi się w sali. O, siemano Wooper. W sumie to ty byś pasował do naszej sali idealnie. Trzeba cię tylko troszeczkę osłabić. Dawaj, Pokeball, pokaż, co potrafisz. Tak jest. No to zaczynamy. Pierwszy dzień jako lider sali. Siemano. Pokaż, co tu masz. Ojeny. Dziewczynko, jakby ci to powiedzieć. Pyk, dziękuję, do widzenia. Aż mi ciebie szkoda. No ale niestety. Treningi się opłaciły. Nikt nie miał szans z moimi potężnymi Pokemonami. Nie mogę sobie pozwolić na porażki. A, widzę tutaj trudniejszy przeciwnik. Aż użyjemy Twisterka. Dziękuję, do widzenia. Moja reputacja rośnie. Serio? Drugi level? Dobra. Tego dnia to byli wszyscy przeciwnicy. W oficjalnych walkach mamy same wygrane. Oby następny dzień był tak dobry. Dajcie znać w komentarzach, jak podobała wam się taka forma odcinka i jeśli zostawicie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny.
Spoko, spoko, mordo, do jutra. Oczywiście, wychodzimy. Tak oto skończył się mój pierwszy dzień jako lider sali wodnych Pokemonów.